Jednak się rozpadła. Zajebiście, to się wykasuje. Wszystkie rozrzuciłem. Kurwa. Lekko jak oksany.
Kurna, są te leszczyki.
Czekaj.
Czekaj, nie, nie spiesz się tak.
O kurwa, ładny jakiś.
Połówka. Chyba.
Kacper powie nam, jak w drugiej turze łowił.
No,
Czemu nie próbowałeś uklejek łowić?
dlatego, bo ich nie było. Łowiłem dzisiaj różnymi metodami, głównie na skróta dziewięć i pół metra i na trzynastkę i trochę z kantu. No i co tam mogę powiedzieć? No, mam może z półtorej kilograma ryb, no nie jestem zadowolony.
Głównie krąpiki i leszczyki, tak?
Tak, dowaliłeś mi w ostatniej godzinie pięknymi leszczami, no.
No muszę powiedzieć, że leszczyki mi weszły w ostatniej godzinie.
I paciociu, no.
Nie, w ostatnich dziesięciu minutach złowiłem dwa, tak?
No widzisz, a ja Sweet Magic nie wziąłem, kurde.
Takie półkilowe. A ja muszę powiedzieć, że trochę dałem dzisiaj.
No.
Dałem trochę. Nie wiem, czy to pomogło, na pewno nie zaszkodziło.
No i to chyba tyle, no zaraz będzie ważenie, to się okaże, nie?
Wciągałem. Tak, zaraz będzie ważenie, zobaczymy.
Ty płakać nie będziesz.
A, co warto wiedzieć, linka złowiłem. Złowiłem pięknego brązowego lina, cudownie zapięty za płetwę grzbietową.
Ale to nie przypadek, łowił na kotwicę.
Podczas gdy, o, podczas gdy orałem dno, szukając leszczy. I to na skróta, dziewięć metrów, ale to tajemnica.
Ja się tam już pakuję.
Dobra.
Mhm.
Film będziesz robił?
Mhm.
No do góry. O, to jakiego byka żeś odłowił.
No.
Trochę ci towaru ujmę tu, bo...
Jeszcze tak, bo to wyciągnę.
A,
A ja mam karasia.
a Agnieszka lina złowiła. No tu też lina widzę, że masz.
dwa dziewięć.
dwa dziewięćset dwadzieścia. Ma wymiar, mierzyłeś?
Tak, mam.
No to więcej masz od Remigiusza Zielony. Tylko że on jest w innym sektorze.
Tylko leszczyka można by było zważyć, wiesz, weź tam.
A Zielonka połowił dzisiaj, czy nie?
Trzeci wynik będzie miał dzi dzisiaj, nie? W sektorze.
A tam to Mazak najlepiej chyba, nie?
Tak.
Ale ważyli już już chyba też, nie?
No.
I Mazak jaki miał wagę?
sześćset dziesięć.
sześćset dziesięć.
Ale to pierwszy, drugi z nim.
No.
Ile no. Remek wygrał?
No.
Ile miał?
Znaczy nie. Ten, Remek był trzeci.
W sektorze?
No.
A kto wygrał sektor?
Mazurczak. A Wiktor drugi.
To już wiem, kto, już wiem, kto wygra zawody.
No tutaj macie kolegę
O, tam leszcze zostały.
Ale Mazak, oni będą, wiesz, te same punkty wagowo, nie?
Po, po trzy... Ale wczoraj miały chyba tylko sto czterdzieści gram było różnicy.
Tak?
Tak, on tu wygrał.
A dzisiaj,
Poczekaj pan.
Zobacz jeszcze.
a dzisiaj jaka różnica była? Tam u tego między Mazakiem a Wiktorem?
No tutaj macie kolegę, co wygrał zawody.
Ile, ile Mazak miał dzisiaj?
Tak? No to wczoraj miał jedynkę, nie?
A ile Mazak miał dzisiaj?
A, no to tak, wagą.
Yy, cztery pięćset dziewięćdziesiąt pięć.
Kurde, już nic nie ma.
Ile?
cztery pięćset dziewięćdziesiąt pięć.
A nie wiesz ile Wiktor?
cztery sto pięćdziesiąt pięć.
No to Mazak wygra.
No te dwa leszcze.
Wagą ryb nawet.
dwa sto sześćdziesiąt.
dwa sto sześćdziesiąt.
Mazak nie wygra.
Wagą ryb.
Chodźcie, pokażę wam moje ładne rybki.
Leszczyk sześćset dziesięć. Ale mam coś fajniejszego jeszcze. Tylko gdzieś się schował. Mam gdzieś linka. Miałem.
Miałem.
O. Przyjemne. dwadzieścia sześć i pół centymetra całe. No, walnąłem Kacpra te dwa leszcze.
No tu będzie. Już, już, już schowałem ją.
O.
Tu będzie sporo.
To jest wynik.
Cztery będzie chyba.
Oj, piątka będzie jak nic.
O, pięć.
pięć osiem pięć zero osiemdziesiąt pięć.
Ale miałeś leszczaki, nie?
Brawo.
Nie.
Tak,
Same, no masz, no.
A jak krótko? Tego, którego by się dało same leszcze?
To moje ryby. No.
Tego zważymy.
Wczoraj też wygrali sektor, tak? Tak. Czyli wygrali zawody.
Daj go jeszcze. No, chyba tak.
Czemu? Na pewno. A tam?
Waga.
Poczekaj, jeszcze tego jednego leszcza chcę zważyć.
Ale tam mogą wagę zrobić na Nie!
Zobacz, poczekaj, jeszcze jednego leszcza chcę zważyć.
Wygrali już.
Tak, chcesz go zważyć?
Tak, zważymy.
Sałata dziesięć procent, nie?
Padaj. A tu jeszcze mam jednego, nie wiem.
Nie, to już.
sześćset dwadzieścia, to więcej niż tamten spisałeś na...
Mój miał sześćset dziesięć.
On będzie chyba większy tamten. Pokaż go. Tak, większy, na pewno.
Nie, nie chowaj do końca, bo ja jeszcze fotkę.
Tak, osiemset
Słucham?
Nie chowaj do końca.
dwadzieścia.
No dobra, jesteśmy świeżo po drugiej turze, tak? Rozmawiamy z domniemanym zwycięzcą. Może powiesz, jak dzisiaj łowiłeś, bo waga naprawdę imponująca, ponad pięć kilo, podczas gdy drugi wynik niespełna trzy.
Znaczy, no, łowiłem, łowiłem ciężko przede wszystkim. Między, między jeden dwadzieścia pięć a półtora grama.
Możesz powiedzieć, jak ciężko? Mhm, czyli żeby to mocno stabilnie było.
Tak, żeby to leżało, leżało po prostu minimalnie.
A przegruntowałeś mocno właśnie, czy na styku raczej?
Dotykało dna. Nie, tam z dwa trzy centymetry.
Z dwa trzy centymetry. A powiedz, na haczyk to, to szło, jaki haczyk może?
Haczyk osiemnastka na początku, później dwudziestka, dwie ochotki, później w ostatniej godzinie haczyk dwadzieścia dwa, jedna ochotka.
Mhm. Jedna ochoteczka.
Dokładnie.
Największy twój leszczyk osiemdziesiąt deko miał chyba osiemset dwadzieścia gram.
osiemset dwadzieścia gram.
Ładnie.
Dokładnie.
I łowiłeś trzynastką pełną, tak?
Tak, trzynaście metrów.
trzynaście metrów. A powiedz, czy donęcałeś podczas, podczas łowienia?
Donęcałem, ale dopiero po półtorej godzinie.
Czyli widziałeś, że coś kuca, tak?
Tak, tak. Ogólnie w ostatniej godzinie klękło, bo, bo, bo tych, tych ryb już po prostu nie było, pojedyncze.
Lękło. A uważasz, że trzeba było donęcać właśnie, tak?
Znaczy, boki donęcały, więc nie chciałem stracić tych leszczy, ale wydaje mi się, że można było nie donęcać, bo one były.
Mhm. Było. A na początek podałeś dużo towaru?
Nie, z zanęty podałem Trzy kulki.
Trzy kuleczki tylko.
Tak, i reszta wszystko była glina z Jokersem.
Jokersa. Może powiedzieć ile Jokersa i ewentualnie robactwa innego?
Zero, zero, tak siedemdziesiąt.
Ile?
I nic więcej, tylko Jokers.
Joka. Grube i nic.
Nic, tylko Jokers.
Fajnie. No nic, bo wczoraj też wygrałeś sektor, prawda? Który to był sektor?
Tak, tak. Sektor A.
A, tam mówiłeś uklejki, czy nie? Też tyczką.
Nie, łowiłem styczką, ale łowiłem płotki i drobne glapki, tam krąpiki.
Mhm.
Drobną rybę.
Miałeś trzy kilo z kawałkiem, tak?
trzy dwieście sześćdziesiąt.
Czyli łączna twoja waga będzie koło ponad osiem kilo, osiem sześćset.
osiem sześćset jakoś, osiem pięćset, osiem sześćset.
Także jeśli chłopaki tam nie poszaleli za bardzo, a wiemy, że tam raczej uklei nie było,
No zobaczymy, no z tego co tam przetasowanie było w Strapera, nie?
to są szanse, że... Mhm.
Tam mają jedynki i dwójki obydwoje, Wiktor i...
Tak, tak. Z tym, że Wiktor wczoraj miał też trzy czterysta wygrał.
No, czyli tam wagą.
Musiałby powyżej pięciu kilo też złowić, tak? Czyli cztery, cztery.
On miał cztery czterysta. cztery czterysta jakoś prawdopodobnie dzisiaj.
Mhm.
Że mówię, że zobaczymy, no. Będą wyniki, będziemy wiedzieć oficjalnie.
A powiedz, a próbowałeś łowić bliżej coś, czy nie? Cały czas konsekwentnie trzynastką.
Nie, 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 nic nie zmieniałem. Tak, łowiłem swoje tak jak wczoraj, nic nie kombinowałem, cały czas tyczka. Nie rozdrabniałem się, nie próbowałem na uklejki, nic. Łowiłem wszystko tak jak wczoraj.
Mhm.
Stawiłem się konkretnie na tyczkę, bo wiedziałem, że uklejami i tak nie wygram, i tak nie wygram, więc...
A powiedz, zanętę podałeś samą, czy też była zmieszana z ziemią?
Jedna kulka była z ziemią, a dwie kulki były samej zanęty.
Mhm. A możesz powiedzieć, jaka zanęta?
Cross Gardens.
Grossgardos, czysty Grossgardos.
Tak.
Bez wehikułu.
Drobno zmielony.
Zmielony, drobny. Fajnie. No dobra, to dzięki i powodzenia.
Dzięki.
O, właśnie się dowiedzieliśmy, że wygrałeś zawody. Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje.
Co mówisz?